Witam, z tej strony G T A Hunter szesnaście A i dziś pokażę wam taki trik, znaczy glitch na to, żeby usunąć, e, no, brzuch, e, u dziewczęcej postaci, czyli u kobiecej postaci w G T A Online. Jest to bardzo proste, po prostu musicie wejść do jakiegokolwiek sklepu z ubraniami i wybrać stroje. Teraz szukacie stroju, który nazywa się strój festiwalowy. Ja go zaraz znajdę. O właśnie, tutaj był. Oto strój festiwalowy. Kiedy go już macie, wybieracie go. I teraz udajecie się do innej półki i szukacie bikini.
I get an employee
Gdzie tu jest? O, tu mamy bikini. Gdy już mamy bikini, zauważyliśmy, że nasz brzuch zrobił się przezroczysty, czyli zniknął. O, widać, ja sobie wziąłem tu niebieskie bikini, tak żeby to lepiej jakoś wyglądało. Jeszcze usunę sobie kapelusz i okulary, bo to brzydko wygląda tak. Przynajmniej ja tak uważam. <laughs> Jak coś, ten glitch działa po patchu jeden siedemnaście, więc nie będziecie mieli żadnego problemu z jego wykonaniem. Jeszcze zobaczymy, czy będzie działało, jak zmienię spodnie. Mm, co my tu mamy? Widać, działa chyba. Sprawdzę tutaj na leginsach. Dobra. O, te tutaj sobie fajnie wybierzemy, bo było Halloween. Rockstar nic ciekawego nie dodał oprócz kilku koszulek. Więc my świętujemy Halloween po Halloween. <laughs> No, jak widać, glitch działa, nie ma żadnego problemu z jego wykonaniem. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Ja się z wami żegnam. Na razie.